Rap energiczny.
Kombajn Bizon, czerwony jak zachód słońca. Łan pszenicy pada, miga w ostrzu końca. Ursus CS360, ryk silnika w chmurze pyłu. Wiejska symfonia, dźwięk maszyn bez wysiłku. Czapek zielony, mały, ale słuch. Pracuje jak wół, nie zwalnia ani ciut. Żniwa na pełnym gazie, kurz unosi się w niebo. Bizon, Ursus, Ciapek to nasz traktorowy hero. Zboże do silosów, dzień kończymy na bogato. W polu rap gra, wiejska nuta w lato. Wstań o świcie, dźwięk silników cię woła. Pola złociste, żniwa życie, rolnika szkoła. Czerwony bizon sunie, kłosy tnie jak brzytwa. Ursus na holu, za nim przyczepa śmiga. Ciapek podjeżdża, skrzynię zwozi w cieniu. W tym trio potęga, nie ma wątpliwości cienia. Zboże sypie się jak złoto deszczem w skrzynię. Wieczorem ognisko, w sercu radość płynie. Polna droga, kurz, na butach w tle zachód. W tej melodii życia odnajduję spokój. Żniwa na pełnym gazie, kurz unosi się w niebo. Bizon, Ursus, Ciapek to nasz traktorowy hero. Zboże do silosów, dzień kończymy na bogato. W polu rap gra, wiejska nuta w lato. Czerwony, zielony, maszyny to nasi bracia. Bracia, bracia. W polu na Zboże sypie się jak złoto deszczem w skrzynię. Wieczorem ognisko, w sercu radość płynie. Polna droga, kurz, na butach w tle zachód. W tej melodii życia odnajduję spokój. Czerwony, zielony, maszyny to nasi bracia, bracia. W polu na polu na polu na polu rap gra, wiejska nuta w lato.